Zawodników pozostaje do zakończenia zawodów i ten piąty, po raz znowu piąty, Maciej Kot, ale ja dzisiaj wierzę, że to nie będzie kolejne piąte miejsce Polaka. Brawo Maciek, brawo na tej zielonej linii, dokładnie gdzie trudno powiedzieć, no ale miejmy nadzieję, że to jest świetny skok, sto trzydzieści sześć metrów, metr dalej niż przed momentem Eisenbichler, dodane za wiatr czternaście punktów, noty jedna dziewiętnaście i pół, jedna dziewiętnastka, trzy po osiemnaście i pół punktu, no i być może Maciek będzie liderem, a to by oznaczało... <laughs> To by oznaczało na pewno miejsce w pierwszej piątce.
<laughs> Co najmniej piąte miejsce.
Za chwilę zobaczymy, czy tak będzie. E, łączna nota Eisenbichlera dwieście osiemdziesiąt sześć i dwa.
Jest!
Konkursu w Lillehammer w tym sezonie. Największe osiągnięcie w karierze, najlepszy sezon w karierze Maćka Kota, ale ta odległość, jaką musi uzyskać, to sto trzydzieści osiem metrów. Maciek, powodzenia, wiatru pod narty i po pierwsze zwycięstwo. Maciej, Maciej, Maciej!
Leci, leci jeszcze dalej, walcz, dobry skok!
Pięknie! Pięknie! Dobry skok Maćka Kota. Czy jest to skok na zwycięstwo? Za moment się przekonamy. sto trzydzieści osiem metrów, odjętych aż szesnaście i sześć dziesiątych punktu. Noty trzy razy dziewiętnaście, dwa razy osiemnaście i pół. Bardzo wysoko oceniony ten skok. Będzie na podium.
No, pewne, pewne podium, ale na którym jego stopniu?
Będzie na podium.
Brawa dla Maćka Kota, tak czy owak, dzisiaj dwa piękne, dalekie skoki.
Teraz wszystko się będzie do końca. Wszystko będzie się do końca teraz ważyło i będziemy czekać. I Maciek, i Peter Prevc, i także Stefan Kraft wpatrzeni w tablicę wyników. Jak to z tym paskiem? Kamil Stoch, Piotrek Żyła, Janek Ziobro.
Tak, brawa już od pozostałych naszych reprezentantów.
I na którym, na którym, na którym miejscu, tak czy inaczej, wspaniały występ Maćka.
Oby teraz ten żółty słupek wędrował jak najwyżej.
Jeszcze, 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 jeszcze i jest pierwszy!
Jeszcze, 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 jeszcze i ex aequo chyba.
Jest pierwszy Maciej Kot!
Maciej Kot. Ostatnia jeszcze nadzieja Polaków. Bardzo dobry pierwszy skok Zakopiańczyka, sto osiem i pół metra. Przy wietrze jeden i cztery dziesiąte metra na sekundę pod narty. Teraz ten wiatr też sprzyjający, tak, ale chyba nie aż tak.
Nie jest zbyt zadowolony trener.
Popatrzmy. Maciej Kot w powietrzu.
Widać, że nie ma noszenia. Aczkolwiek
Ładnie! A tutaj widzę coś, ojciec trochę pesymistycznie to ocenił. A tu bardzo ładny skok Maćka.
nie, niebezpiecznie zaczął się zbliżać w tej drugiej fazie za szybko do zeskoku, ale dociągnął do samego końca, sto dziesięć i pół metra będzie prowadził.
Brawo Maciej! sto dziesięć i pół metra po tych skokach, kiedy zawodnicy mieli problem z, nie tylko z doskoczeniem do punktu K, ale nieraz i do dziewięćdziesiątego metra. Mamy ponad studziesięciometrową odległość. Maciej Kot potwierdza, że jest w tym sezonie w bardzo dobrej formie. Zwycięzca letniego Grand Prix ląduje poza tą przerywaną czerwoną linią oznaczającą hill size, sto dziewiąty metr na tym obiekcie i on jest liderem.